Siemanko, widzowie, dzisiaj zapytałem się was na postach, czy w ogóle posadzić rzeżuchę. A, w ogóle tak, no sadzimy, widzowie, no oczywiście, że tak. Do tego potrzebujecie jakieś tam pudełko po pierniczkach, samą rzeżuchę. Ja tu mam szklankę wody, ale wy możecie z kranu nalać i watę. Także no tak, zabieramy się do sadzenia, ale przedtem zostawcie subskrypcję na tym kanale wraz z dzwoneczkiem. No także tak, widzowie, bierzecie, a ja tu mam oderwaną już, bierzecie watę, wkładacie ją do miski. Tutaj był jeszcze jakiś kawałek, czy nie? Chyba wszystko dobrze. Wkładacie ją do miski tutaj. I teraz tak. Ważne jest to, że najpierw wlewacie wodę, a później rzeżuchę. I teraz to będziemy no już robić. Także, widzowie, mam tu wodę. I teraz jak muszę tu na ekran patrzeć, ale... Bo rzeżucha na czymś musi rosnąć, albo w sumie nie wiem, dobra, zobaczmy inaczej, po prostu, że teraz rzeżuchę wsadźmy i wsypmy ją. Także no tak, wsypujemy. Dobra, widzowie, sypu, sypu rzeżucha. Leci rzeżucha. Rzeżucha, rzeżucha. Chyba całą dzisiaj zużyjemy. Dawaj, rzeżucha. Okej. Dobra, już nie ma rzeżuchy. Zobaczcie, widzowie, w środku. Dobra, rzeżuchy nie ma. Później dosadzę oczywiście. Także teraz podlewamy. Nie za dużo wody, pamiętajcie. I nasza rzeżucha oto sobie tak będzie rosnąć. Także no, subskrybujcie.